Gdzie na Pychocha jesteś, czy gdzie? Właśnie głosy, tu ludzie tam, tu ją mijają, tu ją mijają, wiesz, takie... A mówię, a idź w cholerę, nie da się
Bo tam jest asfalt ze względu na ten nadajnik. Tam jest taka wąska dróżka, którą można pojechać, poniżej są przysiłki. Jest to idealne miejsce, na przykład, żeby oblać egzamin przewodnicki. Bo z tej Kostkowej Góry widać pół świata.
Aha. Dlaczego? Aha.
Czyli jak będą chodzić, to, to oni zwariują po prostu tych panoram. Nic nie będą robić, tylko siedzieć na tych wieżach i gadać o tych panoramach.
No, ale inaczej.
Nie znając, że to jest Mosorny, ale przypuszczam, że to jest, bo ta wieża jest nowo wybudowana, a żadnej innej tu nie ma w okolicy, więc chyba że coś ad hoc wybudowali.
Obok tego schroniska była właśnie ta wieża.
Tak. W tamtą stronę, tak, taki słupek, tak, no bo słodni puszczają.
A tam, tam daleko, tam daleko, białe. No, no, no.
Także jest...
Pomachamy, można zobaczyć.
Może nas zobaczy, no ale z drugiej strony z komina.
I, i lecisz. I lecisz, bo tutaj to jeszcze ratuje.
No, także my idziemy na halę Krupową, kończymy nasz piękny, za chwilę szlak zielony. Teraz już...
Na to czekaliśmy.
Nawet mamy widoki na... Nawet tak widać.
Słuchajcie, chcecie panoramkę teraz czy po przerwie?
To lepiej może teraz, bo po przerwie się zbierzemy.
Możemy po... Może po przerwie? Nie wiem, zresztą nie wiem.
Mi jest zupełnie obojętne, kiedy...